Dobry wieczór, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu 23. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Radomiak Radom Stal Mielec 2-1. Z nami najpierw jest szkoleniowiec gości Kamil Kiereś. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Dobry wieczór. No po czterech meczach wiosennych, gdzie zdobyliśmy w tych czterech meczach 10 punktów, no dzisiaj musimy przełknąć gorycz porażki. Tak oceniając ten mecz, no trzeba go rozdzielić na połowy, na jakieś takie fragmenty. No, jeżeli zaczęliśmy ten mecz z posiadania piłki przez pierwsze 12 minut, Radomiak naznaczył się na początku stałymi fragmentami, rzutami rożnymi, autami. Moim zdaniem ten początek właśnie, jeżeli chodzi o posiadanie piłki z naszej strony, był pozytywny i wydawało się, że broniąc się tylko przed tymi stałymi fragmentami będziemy w stanie kontynuować swoją grę, jednak tak się nie stało, bo później między 15 a 45 minutą nastąpiło coś bardzo złego. Zostaliśmy całkowicie zdominowani przez Radomiak. Mnożyły się sytuacje dla Radomiaka pod naszą bramką, mnożyły się stałe fragmenty, dużo sytuacji, nawet jak próbowaliśmy gdzieś odmieniać ten fragment pierwszej połowy, jakimiś zazębiając jakieś akcje, bardzo często traciliśmy piłkę, napędzaliśmy kontry Radomiaka. No, przegrywaliśmy 1-0 po długim wyrzucie z autu. Też można powiedzieć, że Mateusz Kochalski utrzymał nas w grze, broniąc rzut karny. Ja w jakimś stopniu przygotowując zespół do tego spotkania z Radomiakiem, no, nie analizowałem tylko Radomiaka z pozycji tutaj wiosny, tych porażek. Wiemy, że w tych dwóch spotkaniach pierwszych wysoko przegranych aż na 180-150 minut ta drużyna grała w osłabieniu. Bardziej też analizowaliśmy trzy ostatnie też kolejki Radomiaka z jesieni, szczególnie tutaj debiut trenera Kędziorka, wygrana z Widzewem 3-0 i myślę, że mamy namiastkę tego meczu z Widzewem, gdzie Widzew był przy piłce, Radomiak był zdeterminowany, kontratakował Widzew i bardzo mi przypomina to spotkanie właśnie tamto Radomiaka z Widzewem. No, w przerwie nie mieliśmy dobrych nastrojów. Widzieliśmy, że te nasze morale mocno upadły, ale też jako trener mówiłem zawodnikom, że mimo takiej sytuacji no jest 0-1 i trzeba podjąć rękawice, trzeba coś zmienić, trzeba wpuścić do zespołu energię, nową wpuścić. No te trzy zmiany, Gerstenstein, Jon George i Koki Hinokio i moim zdaniem te 10 minut po przerwie mocno weszliśmy w drugą połowę, naznaczyliśmy się <clears throat> budowaniem gry <clears throat> pod presją rywala. Cały czas ten mecz już od początku drugiej połowy wyglądał na taki, że Radomiak będzie starał się szukać kontrataków, ale dopięliśmy swego bardzo szybko, 10 minut, wyrównanie. I jeżeli miałbym coś powiedzieć, to co najgorszego nas spotkało właśnie w drugiej połowie, to to, że w momencie, kiedy Radomiak traci bramkę, kiedy można powiedzieć, my odzyskujemy kontrolę nad meczem, a Radomiak w jakimś stopniu te morale ma troszkę obniżone, no to w takiej sytuacji, gdzie byliśmy przy piłce, strata na środkowej strefie, wyprowadzenie piłki do boku, wrzutka i Radomiak 2 minuty po stracie bramki strzela bramkę na 2-1 w momencie takim, gdzie na pewno nie był to dobry moment Radomiaka i to było bardzo kluczowe z pozycji takiej mentalnej. A później usilnie przez resztę pół godziny z doliczonym czasem próbowaliśmy mocno gdzieś tam forsować tempo na połowie rywala. Dużo się utrzymaliśmy przy piłce, liczyliśmy na jakieś momenty stałego fragmentu gry, bo ciężko tutaj mi przypomnieć sobie, że byśmy jakąś taką akcję przeprowadzili z boiska. Bardziej szukaliśmy, bardziej były stałe fragmenty i gdzieś tam próbowaliśmy się w tym odnaleźć, ale Radomiak też pokazał dzisiaj dużo swojej drużynie, dużo jakości, jeżeli chodzi o ogólnie pojedynki główkowe, nie tylko pod naszą bramką, ale pod swoją. Te stałe fragmenty, które gdzieś tam wrzucaliśmy, bo to też tą bramkę, którą zdobyliśmy po stałym fragmencie, to po strzale za pola karnego, po tak zwanej kontynuacji. Ciężko nam było się dzisiaj odnaleźć z tym rywalem w grze powietrznej. Próbowaliśmy do końca, jeszcze dwie zmiany w końcówce, ale niestety się nie udało i zaznajemy goryczy porażki po takim okresie mocnego punktowania. No teraz musimy się zregenerować, też pomyśleć troszkę nad tym spotkaniem, szczególnie nad tą pierwszą połową i przystąpić do bardzo ważnego meczu z Ruchem Chorzów, bo to nie tyle, że gramy z Ruchem, jest to ważne spotkanie, każde następne spotkanie jest na wagę złota, każde kolejne 3 punkty przybliżają nas do celu i do tego będziemy dążyć w następnym spotkaniu.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań. Do waszej dyspozycji jest mikrofon. Bartek.
Panie trenerze, Bartłomiej Jędrzejczak, Futbolowa Rebelia.com. Jak pan oceni dzisiaj występ Kaja Meriluoto, który zastępował Ilię Szkurina?
Znaczy, <clears throat> wie pan co, raczej unikam takich ocen bezpośrednich od razu po meczu. Zawsze lubię zrobić analizę. No na pewno nie powiem tak dogłębnie, ale no na pewno nie był to jakiś udany występ, bo też jeżeli miałbym ocenić napastnika po jakichś takich sytuacjach, w których się znalazł, bądź jakby zazębił jakąś akcję zespołu, zabrakło tego, także liczyliśmy na Kaja, bo w jakimś stopniu to jest też zawodnik, który pełni rolę rezerwowego, ale też to jest zawodnik, który też ma swoje bramki w sezonie. No ogólnie my liczyliśmy na to, że wszyscy wiedzą o tym, że Ilja Szkurin jest naszym liderem ofensywy, że ma 11 bramek, że ma 5 asyst, ale też pod jego nieobecność liczyliśmy na to, że to jest taki sezon, gdzie oprócz Ilii Szkurina aż 10 naszych zawodników ma już bramkę na koncie, także sądziliśmy, że sobie w tym jednym meczu poradzimy, ale niestety no, finalnie się to nie udało.
Stal oddała dzisiaj tylko dwa strzały na bramkę. Z czego wynikało to, że byliście tak mało konkretni pod bramką Radomiaka?
No, dzisiaj też jakieś tam perspektywy staraliśmy się tak mentalnie do tego spotkania przygotować, bo jeżeli wygrywasz na inaugurację 3 mecze i remisujesz i tak naprawdę słyszysz gdzieś tam takie pytania przed meczem jakby z pozycji medialnej, że Radomiak nie jest za mocną drużyną, no ja mówiłem, Radomiak może i nie był w najmocniejszym momencie, ale to jest też drużyna ze swoim potencjałem, udowadniała to wielokrotnie. Mówiliśmy o tym, że musimy zagrać taki konkretny, tak mówi, konkretny mecz, ale no tych konkretów nam zabrakło. Jeżeli gdziekolwiek konkrety jakiekolwiek mieliśmy, to po przerwie, bo do przerwy tam patrzyłem statystyki, praktycznie no, byliśmy bez strzałów, bez sytuacji. Myślę, że no, tego nam też zabrakło pod bramką.
Trzy zmiany w przerwie. <clears throat> Z boiska zeszli Jaunzem, Strzałek i Guillaumier. Czy to oznacza, że tymi piłkarzami był pan najbardziej rozczarowany?
No, ogólnie byłem rozczarowany grą całej drużyny. Wiadomo, że człowiek to obserwuje bardziej drobiazgowo i stara się jakby szukać zmian. Ja też brałem pod uwagę to, że my jesteśmy też drużyną, która rozegrała dwie pierwsze kolejki z Puszczą i ze Śląskiem i tam mieliśmy czas na regenerację, ale później już bardzo intensywny mecz z Radomiakiem, 3 dni później mecz z ŁKS-em, teraz już 3-4 dni do meczu było z Radomiakiem. Także za chwilę mecz z Ruchem, później z Zagłębiem w piątek, także my taki mamy kalendarz, gdzie tych nie mamy szansy na taki pełniejszy mikrocykl i pełniejszą regenerację. I czegoś tam niektórym zawodnikom brakowało, być może natężenie tych meczy sporo kosztuje. Choćby Matthew Guillaumier, bardziej patrzyłem na jego kartkę, że dostał w środku i to było też kluczowe, ale też no, Łukasz Gerstenstein jest takim zawodnikiem, który z Radomiakiem strzelił bramkę na jesieni. Też walczy z Jaunzemsem, który ma mocną pozycję, ale no, też widzę tą dyspozycję Łukasza i I wpuszczenie na boisku było dobrym pomysłem. Na pewno trochę nasze tu plany pokrzyżowała kartka Pingota, młodzieżowca, przez to też jakby zabrakło miejsca dla Hinokia, postawiliśmy na Strzałka. Nie powiem, że to byli zawodnicy ewidentnie najsłabsi, bo czegoś brakowało całemu zespołowi do przerwy.
I ostatnie pytanie. Krystian Getinger rozegrał całe spotkanie. Czy to już oznacza, że nie ma śladu po tym urazie, który miał kapitan Stali?
Znaczy to było stłuczenie. Jak gdyby już na drugi dzień już była taka opinia lekarza, diagnoza, że jest to stłuczenie, nie ma zagrożenia. Krystian 2 dni odpoczywał, 2 dni przed meczem z nami trenował. Wiadomo, że mikrocykl był krótki, lekki, także szybko do siebie doszedł i jak gdyby śladu do meczu po tym urazie nie było.
Rafał?
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Na konferencji przedmeczowej wspominał pan, że w meczu z ŁKS-em waszym problemem były stałe fragmenty gry i gra w obronie. W weekend mieliście na tym się głównie skoncentrować. Mimo wszystko pierwszy gol stracony właśnie po stałym fragmencie gry i co zawiodło?
No tak bywa, że tak naprawdę ćwiczy się wszechstronnie, wiele, wiele elementów gry, wiele fragmentów gry, wiele faz gry i jak gdyby nie można było powiedzieć, że z pozycji, nie wiem, jesieni czy końcówki jesieni bądź okresu przygotowawczego albo startu do sezonu obrona stałych fragmentów gry nie była naszym problemem. Tu dobrze funkcjonowaliśmy, dobrze pracowaliśmy. W meczu z ŁKS-em to się pojawiło w drugiej połowie. Zrobiliśmy analizę, też zwracaliśmy uwagę na to, że nie tyle jakby samo ustawienie, ale też czasami, kiedy następuje moment rzutu rożnego, przeciwnik czasami szybko się zabiera do wykonania. Też mieliśmy jak gdyby takie momenty meczu z ŁKS-em, za późno ustawialiśmy całą, jak gdyby cały zestaw tej struktury w polu karnym i później było trudniej reagować. Też te reakcje były dosyć pasywne. No, pracowaliśmy na tym w tygodniu, zrobiliśmy specjalną analizę. Ja też biorę pod uwagę to, teraz jakby nie będę szukał w tym alibi, ale też przygotowując się do tego spotkania, to też dotarłem takich statystyk, że Radomiak jest taką drużyną, która jeżeli chodzi ogólnie o pojedynki powietrzne w jakiejkolwiek fazie, no jest dominantem w tej lidze i najlepsze ma statystyki, także jest to drużyna, no, jako chyba jedyna też ma możliwość wyrzutu autu z dwóch stron. No my nawet w końcówce próbowaliśmy długiego autu, nie mamy takiego zawodnika, który by długi aut wyrzucił, także no to jest jakiś atut Radomiaka. Ciężko mi ocenić dzisiaj z pozycji tego meczu, co tam zawiodło. Zazwyczaj jest tak, że ktoś tam się może za późno zareaguje, spóźni się albo nie wyskoczy. No czegoś tam zabrakło, ale oczywiście ta przewaga gdzieś tam wzrostu Radomiaka w polu karnym, tak mnie się z ławki wydawała, że ona była.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękujemy za udział w pierwszej części konferencji.